To nie w porządku. Nie ma się o co kłócić. Widziałaś, jak ojciec traktuje Diego? Okropnie. To mamin synek. Wybaczcie, ale to akurat nie jest prawda. Skąd wiesz, nie było cię przy tym? Dobrze go znam. Jego słucha ojca, ale i tak robi co chce. Jakoś tego nie widać. Jest w zespole wbrew ojcu. Od kiedy bronisz Diego? Nie podoba mi się, że tak go obgadują. Ważne, że nam się upiekło, bo tatat jego zawsze chodzi zły i tak szybko mu to nie przejdzie. Widzieliście jego minę? To szaleniec i furia. To materiał z wczoraj. Tata robi zakupy w bardzo modnym sklepie. I drogi, kupił bardzo kosztowny prezent. Tata jest dla mnie hojny. Zawsze dostaje od niego drogie upominki. Myślisz, że kupił to dla ciebie? Oczywiście. Tym bardziej, że jesteśmy pokłóceni. Tacie wydaje się, że drogi prezent załatwi sprawę. Ale grubo się myli. To nie są metody, by dogadać się z córką. Jesteś okropna. Nawet gdyby to była taka Etola? W sumie biedna Etola nie jest niczym winna, prawda? Zostawię ją sobie, a w niego rzucę błyszczykiem. Czymś muszę Najważniejsze, żebyś dalej szpiegował mojego tatę Martwię się o niego Ta wiedźma, która się za nim ugania Pewnie dybie na jego pieniądze Musisz mi pomóc Jesteś świetnym detektywem A w nagrodę dostaniesz od Wiki buziaka Nic z tego Więcej od kogoś innego. Co ja zrobiłam? Przedstawiam ci moje dzieło sztuki. Cudownie. Ja też już coś mam. Sztuka w najczystszym wydaniu, czyli moje najmodniejsze ciuchy. Mam przypływ inspiracji. Brakuje mi tylko Etoli. W tym połączeniu będzie wyglądać niesamowicie. Jakiej Etoli? Nie mówiłam ci. Roko śledzi i filmuje każdy krok mojego ojca. Sama go o to poprosiłam. Widział, jak tata kupował dla mnie piękny prezent. Kazałaś śledzić ojca? Upadłaś na głowę. Tylko Roko o tym wie. Poza tym chciałam się dowiedzieć, czy spotkania taty z tą wiedźmą to coś poważnego. Roko odkrył, że tata kupił piękną, białą etolę. Bardzo drogą i modną. Chcę, żeby mu wybaczyła i żeby było jak dawniej. Córeczko? Może przeniósł etole. Okay. Wejdź, proszę. On właśnie wychodziłam. Cześć, celi. Poczekaj.. Sprawdź, czy nie zostawił jej pod drzwiami. Poszukam. Cześć, kochanie, musimy porozmawiać. O czym? O tej wiedźmie, twojej narzeczonej? Nie chcę dyskutować więcej na ten temat. Wiem, że jest ci smutno po rozstaniu z Miguelem, a ja nie chcę słyszeć o tym wieśniaku. Ani słowa więcej. Nie proś mnie o to. Miguel jest tu dzięki stypendium. Potrzebuje dorosłego opiekuna. Nie mogę z dnia na dzień wycofać się z tej funkcji. To byłoby nie w porządku. Po tym, co mi zrobił, zamierzasz dalej go ochronić? Kiedy dorośniesz, zrozumiesz, że to nie było nic poważnego. Zdradził mnie z Sabryną. Przyprawił rogi. Nie obchodzicie, co czuję? Nie bronię go. Ale lepiej, że zrobił to z inną, a nie z tobą. Co? Powtórz, co powiedziałeś. Dobrze słyszałam. Co tu się dzieje? Nic. Mia ja jest smutna. Wiesz, co się stało? Co? Jego zdaniem lepiej, że Miguel przespał się z inną, a nie ze mną. Co? Nie chciałem tego powiedzieć. Przekręcasz moje słowa. Dobrze słyszałam. Woli, żeby był z Sabrina. Hulotzi, już wyszliśmy z epoki kamienia łupanego. Nie chciałem tak powiedzieć. Chciałeś. Zalecałabym wizytę u traumatologa. Niech ze skrobię panu trochę gipsu z mózgu. Wiesz co? Mam dosyć twoich tekstów. A ty przestań kaprysić. Przyszedłem w dobrej wierze i znowu jest coś nie tak. Co nie do pomyślenia. Wcale nie kapryszę Twój ojciec ma już swoje lata. Nie przejmuj się nim. Ale dlaczego? Ludzie się starzeją. Wszyscy prócz nas. Nie płacz. Nie chcę być taka. Nie będziesz nigdy. Ale mój tata. Twój tata w głębi serca i pod grubą warstwą gipsu jest dobrym człowiekiem Masz rację Uspokoiłaś się W takim razie idę do Roberty, kocham cię Ja ciebie też, nie smuć się Na razie Uważajcie na siebie Mija, postaraj się Alma zawsze potrafi poprawić mi humor. Udziela mi się jej pozytywna energia. Od razu czuję się lepiej. Doskonale. Pomóż mi z tymi ciuchami. A co z prezentem? Dostałaś go? Pokaż. Dostałaś go? Tata nic mi nie dał Jesteśmy pokłóceni Jeszcze mnie nie przeprosił Zrobi to kiedy indziej Nieważne Myślisz, że zapomniał? Tak, albo uznał, że na to za wcześnie A może ten prezent nie był dla ciebie? Myślisz, że kupił go tej wiedźmie? Nie Almie Ray. Dał go Almie? Czemu się uśmiechasz? Teraz mam dwie córki. Trochę mnie to zaskoczyło. Tato? Wyjaśnij mi, czemu Alma to ma. Wyjaśnię ci, skąd u Almerej Etola. Słucham, skąd pomysł, że dostałam ją od twojego taty? Wynajęłam detektywa, który cię śledzi. Co? Oszalałaś? Skąd ten pomysł? Chcę wiedzieć, co przede mną ukrywasz i kim jest ta baba, z którą się spotykasz. Nie wyrażaj się tak. Teraz wszystko rozumiem. Pan mnie wykorzystał. Co takiego? Wiesz, co zrobił twój ojciec? Zapytał mnie, gdzie można kupić coś wyrafinowanego. Myślałam, że chodzi o prezent dla ciebie. Nie był dla mnie. O czym wy mówicie? To dla tego babsztyla. Nie mów tak. To jest żałosne kuloci. Ona tylko czyha na pana pieniądze. Chodźmy, kochanie. Nie ma sensu się kłócić. To jest moje. Cześć. Co słychać? Rozmawiałem z Miguelem. Sam poprosił, żebym przestał być jego opiekunem. Powinieneś się cieszyć. Ułatwił ci zadanie. Boję się, że popełnisz błąd. Czuję się winny. Jedynym winnym w tej historii jest Miguel Arango. Mylisz się. Wychowałem cię w szklanej kuli, z dala od rzeczywistości. Musisz wiedzieć, że w życiu zdarzają się zdrada i kłopoty. Trzeba umieć wybaczać. Miguel zrobił ci pranie mózgu? Nie chcę, żebyś straciła chłopaka z powodu jednego błędu. I kto to mówi? Człowiek, który spotyka się z jakąś pierwszą lepszą, należy mi się więcej szacunku, mojej partnerce również. To wspaniała kobieta. Szanuję ludzi, którzy na to zasługują. Takich jak. Alma Ray. A twoja dziewczyna... Czemu mi jej nie przedstawisz? Mam swoje powody. Widocznie to nic specjalnego. Jestem w niej bardzo zakochany i nie pozwolę nas obrażać. Wszystkim ludziom należy się szacunek. Szanuję ludzi, którzy naprawdę mnie kochają. Na przykład Alma. Ona ma dobre serce. Nie to co inni. Ja też szanuję Alma. Ma wiele zalet. Zgadzam się z Tobą. Czemu nie możesz stworzyć normalnego związku? Takiego jak Alma. I jaki ona związek stworzyła? Spotyka się z profesorem Rewertem. Tak Ci się wydaje. Nie, papa, ostatnio ciągle widzę ich razem. Są szczęśliwi, uśmiechają się. Ich związek jest oparty na szacunku i zaufaniu. Ty też powinieneś taki stworzyć. Oczywiście. To na pewno zapewni jej szczęście. Szukałem Cię. Poszłam po herbatę. Myślałam, że już wszyscy śpią. Wracam do siebie. Nie musisz tłumaczyć. Dowiedziałem się, że zerwałaś z Miguelem. Tak. Pewnie dotarły do ciebie wszystkie plotki. Rozumiemy, jak się czujesz. Ale wiedzę, że gdybyś czegoś potrzebowała, możesz na mnie liczyć. Pamiętaj. Dziękuję. Dobranoc!